Morze wyrzuca na plażę kawałki drewna. Wszystko, co było do niego rzucone, między innymi poroże, ale również taką kość, olbrzymią kość. Ta kość mogła należeć tylko do wieloryba. Zobaczcie, jak to jest duże. Moja stopa, rozmiar 46. To jest taki fragment tej kości. Jak duże to musi być zwierzę, mimo filmów, gdzie wszyscy wiemy, że to jest olbrzymi ssak, największy ssak na świecie, to jednak kawałek kości tego zwierzęcia przypominał jego majestatycznej budowie. A Zatoka Colesbukta to miejsce, gdzie są również pozostałości innych rosyjskich czy radzieckich, może nawet lepiej powiedzieć, budowli. Jest kilka domków, jakieś dwie stare łajby, które już prawdopodobnie nigdy nie wypłyną. No i cóż, to tyle. My zmierzamy jeszcze stąd 2 km, gdzie będziemy dzisiaj nocować w rosyjskiej chacie pamięci, ale to pewnie zobaczycie.